Moi drodzy, gdyby Lemmingi miały powstać w roku 2026, no to otrzymalibyśmy grę Craftlings, dokładnie tak. Gierka miała premierę 15 stycznia, czyli dosyć świeżutka, niecały tydzień ma. Gdzieś mi to Steam podrzucił i postanowiłem się zagłębić w temat. No i oczywiście z racji tego, że jest to ciekawa produkcja, zademonstruję wam, może się wam spodoba. Jedziemy. Pierwsza misja do wyboru, mamy oczywiście ich 4, 8, 12 w sumie. Czy to dużo, czy to niedużo? Wydaje mi się, że całkiem ok ilość, biorąc pod uwagę fakt, że my możemy to sobie powtarzać, pobić swoje rekordy, robić achievementy i tak dalej. Sama produkcja kosztuje około 45 zł na Steamie. Pierwsza misja, Rozbitkowie, nowa gra, jedziemy. Spokojna podróż morska skromnych craftlingów poszukujących nowych ziem do zasiedlenia zostaje gwałtownie przerwana, z głębin wynurza się olbrzymia spaczona ośmiornica i niszczy statek. Rozbitkowie zdołali uratować tylko trochę narzędzi, a teraz muszą znaleźć sposób na przetrwanie i wydostanie się z tej matni. Zbuduj niewielką osadę, dokończ warsztat oblężniczy i pokonaj ośmiornicę. Słuchajcie, nie wiem, czy graliście w Lemmingi, jeżeli nie, no to Lemmingi to była taka gierka, gdzie były sobie stworki, bardzo podobne do tych, tutaj się to nazywają craftingi. Kiedyś nazywały się to oryginalnie lemmingi. Bezpośredniego sterowania nad nimi nie mieliśmy. Mieliśmy natomiast określone narzędzia czy jakieś zdolności, dzięki którym mogliśmy blokować na przykład przejścia, żeby one nie mogły iść, żeby coś budowały, żeby coś wysadzały i puenta, znaczy cel był taki, że musieliśmy ich dostarczyć bezpośrednio, bezpiecznie do domu, czy tam do portalu. Określone levele miały określone ilości tych lemmingów, które dostarczyć trzeba. Mówię o tych starych, oryginalnych lemmingach, tak? Nie mogliśmy tam nic budować. Tutaj natomiast mamy system budowania, system zdobywania surowców, łamigłówki logiczne, no bo to lemmingi na tym polegały, więc tutaj jakby ten stary vibik zachowany jak najbardziej jest. Nie będziemy tego czytać, tych samouczków, ja wam to będę mówił mniej więcej, co tutaj możemy robić, czego nie możemy robić. Mamy system jakby pauzy, tak, prędkości od jedynki do trójki, co jest bardzo fajne. Zdobywamy sobie pieniążki, no to jest forma samouczka początkowego, tak? Mamy też system właśnie budowania. Proszę bardzo, budynki na samym początku możemy zbudować ratusz. Budynki możemy budować w określonych miejscach, niestety tylko w takich, gdzie takie domki występują, bo to jest zależne od wielkości budynku i tak dalej, i tak dalej. No to każemy naszym craftingom stawiać ratuszyk. Dobra, weź to znikaj. Aha, dobra, no niestety tego nie pominiemy. Gierka też nam mówi oczywiście, co możemy robić. Możemy, bo widzicie, oni chodzą cały czas przed siebie. Tam, gdzie idą, po prostu idą na ślepo. Będzie przepaść, wpadną w przepaść. Będzie tam przepaść do wody, wpadną w przepaść do wody. Wszystko mają jednym słowem w dupie. To my jesteśmy odpowiedzialni za ich bezpieczeństwo. Nowością tutaj jest właśnie to, co wspomniałem wcześniej, budowanie. Mamy specjalne zdolności, do tego zaraz sobie odblokujemy. Mamy też przedmioty, dzięki którym nasze craftingi będą sobie wykonywały różne czynności. No i żeby wbudować ratusz, tu mi gierka podpowiada, potrzebny jest młotek. Ja ten młotek, proszę bardzo, spuszczę na głowę jednemu i niech sobie chłop to buduje. W sumie dajmy im nawet ze dwa, może nawet i trzy, żeby... Dobra, niech będzie dwa. Zawróć stary, buduj to. Nie da się... A, to jeden, no to jeszcze lepiej. My mamy nowy poziom ratusza, odblokowaliśmy nowe budynki, nowe przedmioty, bloker, uderzenie, siekiera, kłoda. Tak, teraz musimy zebrać drewno. Ten obrazek, bloker tu się to nazywa, to jest ikoniczna dla mnie, przynajmniej, może dla całej serii Lemmingów ikonka, bo mieliśmy jedną z pierwszych zdolności, jedną z najbardziej jakby pożądanych i użytecznych w serii Lemmingi była właśnie no coś takiego jak ten bloker. Z jednego lemminga robiliśmy blokera, który nie pozwalał przejść lemmingom dalej, czyli była przepaść, chcieliśmy, żeby tam już nie wpadały, no to jednego lemminga poświęcaliśmy, żeby do końca życia blokował i zawracał inne lemmingi. Tutaj to zostało rozwiązane w inny sposób, czyli po prostu stawiamy takiego blokerka z drewna za pieniążki, pieniążki kolejna waluta, tu jeszcze mamy jakąś inną, do tej waluty nie doszedłem, ale tutaj ogólnie liczba naszych lemmingów jest. Dobra, musimy teraz zbudować, musimy dostać tutaj 4 kłody drewna i musimy zbudować chatę drwala. Analogicznie robimy to w ten sam sposób, czyli tam, gdzie mamy budynek, tam to stawiamy. Ten młotek się nie zmarnuje. Młoteczek się nie zmarnuje, bo już mamy coś do budowania. Zapas trochę siekier, upuści na ziemi, by przyspieszyć produkcję drewna. Dobrze, upuścimy na ziemi. Proszę jeden, proszę drugi, proszę trzeci. Co ciekawe, chata drwala nie produkuje nam drzewa, tylko produkuje nam siekiery. Tak? Nie wiem, z czego on to wykuwa, ale wykuwa sobie chłop siekierę, wtedy inny lemming może po prostu podejść, podnieść to. Pierwszy lepszy, jak jest taka zielona ikonka, podnosi, idzie, ścina, jest gitara, siema. Dobra, tutaj odbierzmy sobie tę kasę, którą dostajemy za wykonane zadanko. Mamy ulepszyć ratusz do drugiego poziomu, żeby to zrobić chyba trzeba tam dać drzewo, tak? To właśnie czwarte. Dobra, mamy drugi poziom ratusza, odblokowaliśmy przedmioty, dynamit, skrzynka, drewniany znak, drabina, winda towarowa, sadzonka, kilof, kamień. Tak, czyli jakby łamigłówki, mapa nam się dalej otwiera. Dynamit, jeśli masz poczucie, że nawet nie potrzebujesz zasobów, możesz budynek go dobrze. Nie potrzebujemy siekier, więc to zamykamy. Niszczyć prawie wszystko dynamitem możemy, dobrze. Bierzemy dynamit i co mamy zniszczyć? Zniszcz skrzynki dynamitem, dobrze. Pach. Tutaj jest jeszcze za wysoko, to zniszczymy te dwie skrzynki, widzicie? I teraz one sobie normalnie idą. Odblokowaliśmy drogę, mogą iść do przodu, idą do przodu, wspinają się. Każdy crafting może korzystać z drabiny, tylko że jeżeli nic nie niesie. Dobra, dajmy im, że mają iść do góry. W sumie nie, mogą iść i do góry, i do dołu. Tutaj ta tabliczka, która blokuje, zawraca wszystko. Możemy sobie wybierać oczywiście, czy ma zawracać tylko lemmingów, znaczy craftingi, które mają siekiery, kilofy i tak dalej, czy nawet, czy wszystko. Ja wybieram, że wszystko, żeby było bezpiecznie, żeby mi żaden tam się, żaden, żeby mi tam nie spadł.
Mamy ten, zniszcz bloker na mapie, umieścić. A po co nam bloker na mapie teraz? Po co nam bloker na mapie w tym momencie? Może ważniejsze pytanie, po co nam drzewo w tym momencie tutaj? Czekajcie, ja wiem po co, bo my musimy docelowo zrobić tak. Musimy wybudować ten oto tutaj budynek, z tego będziemy mogli produkować balisty albo katapulty i musimy wtedy tą ośmiornicę pokonać. Żeby doprowadzić tutaj nasze craftingi i przede wszystkim 5 kamienia, no musimy sobie troszeczkę pomyśleć, zastanowić się, jak to zrobić. Mamy kamień tutaj, musimy mieć gościa, który produkuje nam kilofy, czyli chatę górnika. Teraz chatę górnika moglibyśmy postawić tutaj, żeby wydobywali ten kamień, ale pojawi się problem, bo do tego, żeby się dokopać, musimy to zrobić dynamitem. Nie będziemy tego robić dynamitem, bo to będzie za wysoko. My postawimy sobie chatę naszego górnika tutaj. Dlaczego? Bo tu jest winda towarowa. Jak było napisane wcześniej, craftingi jak coś niosą, nie mogą po prostu po drabinie. Nie może ten wnieść tego po drabinie. Ok? Może zejść, ale nie może tego wnieść. Więc, a nie, nie może zejść, on tędy spadał, dobra, głupoty powiedziałem. Nie mogą w ogóle korzystać z drabiny. Do tego służą windy towarowe, tylko windy towarowe jeżdżą do góry. Więc zrobimy tak, postawimy sobie skrzynki, bo mamy 3. Zablokujemy sobie tutaj tą wodę, żeby nam nie wpadały. Zdejmiemy sobie tego blokera, żeby spadły nasze craftingi tutaj na dół, te szczególnie, które mają to drzewo, bo my wybudujemy sobie chatę górnika w tym miejscu. Tak? A, dałem wam możliwość. No to nie korzystajcie z tej drabiny, bo bez sensu. Jeden już jest. Ty zawracaj. Potrzebujemy jedno jeszcze drzewo tu. Wtedy będą produkowali narzędzia. Spokojnie, oni tu nie utkną, bo ja mogę nawet postawić tej drabinkę. Będą mogli sobie stąd spokojnie wyjść. No i młoteczek, jeden młotek, żeby to po prostu wybudował nam jeden crafting. Proszę bardzo, buduj, buduj, buduj. Dzięki, stary. No i teraz bierzemy sobie dynamitem do kamienia. Nie pamiętam, czego on potrzebował, żeby wykonać. Chata górnika, wymagane do wytworzenia drzewo jest wymagane. No to może być trochę lipa. Jeden kilof jest. Czemu nie bierzecie? Bierz kilofa. Nie chcesz, czemu nie bierzemy kilofa? Nie wiem tego. Ej, oszukali mnie. Dobra, może się pospieszyłem, nieważne. W każdym razie macie drabinę, jakby się potrzebowali się stąd wydostać. Zróbmy to, co nam gra tutaj jednak każe. Umieść bloker na mapie, dobra, blokera sobie umieścimy. Bloker, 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 niech będzie whatever. Tyle, żeby zaliczyło po prostu. Zaliczyło, super, to sobie zdejmiemy. Musimy zbudować targ. Dobrze, to postawmy w takim razie tutaj targ. Potrzebne są dwie sztuki kamienia.
Chyba że on tam potrzebuje jeszcze jednej tej. Wymagane do budowy, no tak. A wymagane do wytworzenia. Ten budynek wytwarza kilof w zamian za kłodę i monetę. No mamy monety, mamy kłody. Tam jest kilof do wzięcia. Mordeczki. Tam jest do wzięcia kilofek, dobra. Inaczej to zrobimy. Inaczej to zrobimy. Tutaj produkuj te bierz siekierę. Ścinaj, ja ciebie od razu zawrócę, żebyś tam dostarczył. Chociaż nie, czekajcie, czy on tutaj to zaniesie? A, widzisz, widzisz, dobra, czyli nie wchodźcie, czy jesteście mi tutaj potrzebni. Zabierzcie siekiery i z tym drzewem proszę tutaj na dół. O, widzicie? I teraz mamy sobie, możemy tą windą towarową dostarczyć kamień tutaj, 1 z 5, proszę bardzo, jak pracuje, dawaj, dawaj, dawaj. Pytanie, czy to sobie zjedzie też na dół. Samo zjeżdża, świetnie, i samo się od razu zbuduje, coś pięknego. Coś pięknego, dobra, czyli uruchomiliśmy w pewnym sensie silniczek. Niech oni sobie idą, jak będzie miał kamień, to i tak na górę mi po drabinie nie wejdzie, to o to się absolutnie nie martwię. To już w sumie z automatu będzie sobie działało, będą tam dostarczali świetnie. Chyba że, aha, bo tutaj jeszcze targ chcą zbudować, to niech mają chłopaki. Tutaj możemy postawić kolejną windę towarową, żeby dostarczyć sobie kamień wtedy i wybudować ten targ tak jak nam gra każe. Ale na razie niech biorą, niech produkują, niech ścinają. Nie, gościu. Dobra. Zapomniałem. Tak, tak, tak. Tylko w dół. Okej. Przecież muszę iść dopuścić do tego kamienia. XD. To jest ważny budynek związany z zadaniem. Tak, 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 to wiemy, spoko. Także widzicie. Jak jakiś crafting niesie jakiś przedmiot i chcemy, żeby go po prostu z rąk wypuścił, wyrzucił, no to mamy taką piąchę, którą sobie walimy w ziemię i wtedy dostajemy monetę, no i tyle. Nic nie niesie. Wtedy chłopek. Jak ty się znalazłeś tu? A, bo będziesz brał kilofa, dobra. Jeszcze dwie sztuki. Mamy dwie sztuki. To tu już mi nie produkuj, nie potrzebujemy tego. Chociaż wróć, potrzebujemy, tylko na górze. Ty zawróć, bo jeszcze jeden kamyczek jest potrzebny. Dobra. Ten to bierze na górę, ty to bierzesz na dół. Zapraszam na górę. Dobra, gotowe. Dokończ budowę warsztatu, skończyliśmy. Nie wiem, czy jest sens budowania tego targu, ale ja go zbuduję. Zbudujemy go. Tylko potrzebujemy jednego tutaj ziomeczka jeszcze.
<clears throat> Może być z siekierą, on tutaj dostarczy, weźmie kilof. Na razie siedźcie tutaj na dole. Tutaj niech będzie drzewo. Czekaj, możemy wyłączyć, dobra. Świetnie. Teraz zapraszam jednego pana na górę. Dobra, niech będzie was więcej, whatever. Aha. No nie, nie za mądre to było, nie za mądre. O, to się robi tak. Zawracasz, bierzesz kamień i idziesz tak. Dobra, idealnie. Mikrozarządzanie, moi drodzy. Mikrozarządzanie. Masz młoteczek, cieszysz się, ja też się cieszę, że się cieszysz. To mi wybuduj to. Dobra, mamy też gotowy targ, w którym możemy sprzedawać za pieniążki różne surowce. Jest jeszcze szkółka leśna, wytwarza sobie drzewo, ale nam to jest zupełnie niepotrzebne. I dobra, i co? I teraz jak sobie klikniemy to, ośmiornica jest ostrzeliwana, proszę bardzo. I co dalej? Aha, za 10. My z tym nie możemy sterować, tylko to z automatu strzela. Szkoda, że jej tutaj życia nie jest nigdzie pokazane. Może w jakimś patchu byśmy to dostali. To już wiem, po co ten targ był, moi drodzy. No i się udało. Niezły strzał. Ośmiornica zniknęła w morskich odmętach. Teraz możemy bezpiecznie kontynuować podróż. Na kolejnym poziomie zyskasz dostęp do nowego ulepszenia ratusza. Udało się zdobyć platynę. Zajęło nam to 17 minut. I teraz gra właśnie polega na tym, żebyśmy sobie to ewentualnie... Znaczy platyna to jest chyba najwyższa wartość, znaczy najwyższe odznaczenie, jakie można sobie dostać. Tak, ale tak to właśnie, na tym to właśnie polega. Misji jest 12. W zależności od tego, jak opanujemy i czy 45 zł to jest dużo, czy to jest mało. Nie wiemy też jeszcze, czy to będzie rozwijane dalej, czy nie. Ja się w to jeszcze nie zagłębiałem aż tak bardzo. Ale sprawdźmy sobie misję otoczonych. Zobaczymy tylko, jak to wygląda. Po wyczerpującej walce z ośmiornicą craftingi w końcu dotarły na nowe ziemię, gdzie okazało się, że w tej mistycznej krainie czają się kolejne niebezpieczeństwa. Zbuduj niewielką osadę, wyszkol kilku chłopów i pokonaj szkielety. No jest wertykalność, zdecydowanie tak, wielopoziomowość jest tutaj widoczna. Mamy jakąś wieżę do tego, czyli pojawiają się nowe budynki, które coś dają, to jest jakaś zbroja albo tarcza. Chyba. Czyli tak, mamy postawić ratusz. Ratusz możemy wybudować, gdzie jest najbezpieczniejsze miejsce. Jedyne w sumie to jest tutaj. Do szkieleta i tak nie mamy dojścia.
W sumie to tutaj wydaje mi się, że bardzo dobre miejsce na budowę. Zobaczymy, ile nam zajmie przejście tej misji. Odblokowane przedmioty jednorazowe, bloker, siekiera i tak dalej. Dobra, czyli dokładnie to samo, co było wcześniej. Chata drwala. Tutaj bez sensu. Tutaj może być. Tam patrzę tylko, czy jest bezpiecznie dla nich. Żebyś nie nadziali na żadnego tutaj szkieleta, ani na żadną przepaść, ani nic takiego. 4 kłody drewna, żeby ten. A tutaj co? No rób, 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 rób siekierki, rób siekierki. A, mamy siekiery. Dobra, użyjmy dwóch. Albo nie. Trzech, bo to będą 4 w sumie, tak? O nie, czekaj, czemu on zginął? Oj, niedobrze. Dobra. Tu musi bloker stać. Nie może tu bloker stać. Ej. Fatalna sprawa. Tu musi stać bloker. Straciłem craftinga, smutno mi teraz. Czyli dobra, jest jakaś wysokość, z której jak spadną, to umierają? Logicznie się to wydaje. Tutaj nie możemy postawić, bo jest przeszkoda. Nie mogę tu blokera postawić. Już teraz te są zablokowane. Trzeba będzie to ręcznie zrobić. W tym razie nie ten. Nie ścinaj. Zawracaj. Raz, dwa, trzy. Was przepuszczę. Dobra, zamykamy, zamykamy. Mamy dynamity. Tam chcą teraz kamienie, żeby to się jeszcze bardziej ulepszyło. I musimy to ulepszyć na poziom kolejny, tak? Aha, dobra. Tutaj mamy kamienie. Mhm. Czyli muszę część śmiałków przestawić tam, postawić sobie chatę górnika gdzieś tutaj. Jak znam życie, to tutaj się zrobi zaraz miejsce na to. Dokładnie tak. Tylko jak ja mam przetransportować? A, wiem jak. Po prostu tutaj zetniecie sobie. Dobra, wyrzuć to. Możesz iść. Dobra, ty zostań. Nie korzystajcie z drabiny. Czy a nie, wróć. Tylko w dół. Tylko w dół, dobra. I tutaj wam dam dwie siekiery. Dobra, dwie siekiery to na pewno mi to wybudują. Dodajmy do tego jeszcze młoteczek. Dobra, 5 dynamitu dostaliśmy, ale to my nie to chcemy. My chcemy, żebyś ty produkował nam... A czekajcie, przecież ja mam kilofy. Co ja gadam?
Bo musimy dostarczyć tam kamień. Czyli tutaj sobie postawimy windę. Nie, bez sensu, bo mamy tutaj blokera w złym miejscu postawionego. Tu sobie postawimy windę. Mają być kamienie. Masz. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, który z nich to podniesie, zaniesie do głównego budynku. Dobrze to wykminiłem? Dobrze to wykminiłem. No, już jedno siedzi. Super. Targowisko, żeby zarabiać pieniądze? Być może tak. Gdyby się przydało więcej by się tych windek towarowych przydało. Dobra, to jest nasz pierwszy przeciwnik. Szansa na trafienie. O, nawet ma statystyki. Szansa na trafienie krytyczne 20, szansa trafienia znaczy 25%. Sorry, punkty życia 1, obrażenie 1. Zobaczymy, jakie bronie nam się odblokują. Odbierz 15, zbuduj dwa domy. Co to jest dom? W domach mieszkają craftingi. Po wybudowaniu każde ulepszenie zbierzesz plus podatek. W postaci ulepszenia otrzymasz plan. Jeśli zniszczysz dom, to... No dobra, to masz tutaj domek. I masz tutaj drugi domek. Jedno drzewo, drugie drzewo, jeden młotek, drugi młotek. Niech to któryś podniesie. Postawcie sobie chaty. Poziom trzeci, mamy to widzowie. Widły. Czy widły służą do walki? Plac treningowy. Chyba tak. Chata robotnika, kuchnia, tartak, plac treningowy, studnia. Uuu, co tu mamy? Tu są specjalne zdolności, patrzcie. Mamy spadochron. Dostępne są zaklęcia. Co to jest za zaklęcie? Błogosławieństwo to zaklęcie, które można rzucić tylko na craftinga toczącego walkę, by zwiększyć celność ciosów 15. Proszę bardzo. Bańka mydlana to zaklęcie przenoszące craftinga na najbliższą platformę nad jego głową. Okej, czyli mogą se latać. Bardzo ciekawe i pomysłowe, podoba mi się. Podoba mi się. Tutaj są teraz deski, ale my nie chcemy desek. My chcemy plac treningowy. Plac treningowy. Wymagane do wytworzenia. Co? Czemu? <laughs> Musimy mieć marchewkę, żeby wytworzyć widły. Żeby mieć marchewkę, to musimy chyba zbudować tutaj deski, co? Dwa domy, targ. Chyba że to jest ten plan, który dostaniemy z tego, bo możemy to ulepszyć. Ten dom.
Mogłaby nam gierka dać, nie? Mogłaby nam gierka dać. Warzywniak. O, warzywniak jest kluczem do podstawowej produkcji żywności. Można hodować teraz. Okej, to czekaj. To po prostu kosztuje 8, tylko mamy 3 sztuki. Marchew. Marchew. I my potrzebowaliśmy plac treningowy. Oh yeah. Oh yeah, baby. Co i niech nam zrobi, bo za darmo to robimy. Nie będziemy marnować tych narzędzi naszych. Marcheweczka sobie rośnie. Mam nadzieję, że wyrośnie idealnie na czas budowy placu treningowego. Czy tu się nie powinien pojawić przypadkiem ten? A jest, będą 3. Dobra, i jeden młotek z narzędziami. Wy z tymi marchewkami jesteście najcenniejsi. A to się ciągle produkuje. Stary. Cudownie. I teraz te widły. Dobra, dostarczymy i mamy. I możemy je sobie uzbrajać. I wysłać jednego śmiałka bańką na górę. Zobaczcie to. Idziemy na szkieleta. Który podniesie? Nikt nie chce się bić. O. Dobra, ten się chce bić. Tylko nie wiem, czy to przez to przeleci. Dobra, źle go troszeczkę posłałem, ale jest... Jaka walka w ogóle! Wiesz, że czarodziejów automatycznie rzucają zaklęcie na początku walki, by wesprzeć twoje craftingi. Na tym poziomie czarodziej wspomoże cię magiczną tarczą, która daje craftingu dodatkowy punkt życia. PogChamp! Walka przebiega automatycznie. Wrogowie rozmaita broń mają różne właściwości, żeby zwiększyć swoje szanse na wygraną, możesz rzucać zaklęcia, jak choćby błogosławieństwo. No i rzucimy to błogosławieństwo. To jest błogosławieństwo. Proszę bardzo, pobłogosławiłem cię, craftingu. Ataki często chybiają celu, do pokonania niektórych wrogów będziesz potrzebował wielu żołnierzy. No traf w niego raz. Chyba polegnie nasz wojownik. A, też misnął. Dobra, piękne, flawless zwycięstwo. Po pokonaniu szkieletu zostało trochę kości, na tym poziomie wiele z nim nie zrobisz, możesz jeszcze je tylko sprzedać na targu. Okej. No i fajnie, słuchajcie. Doskonale. Co tam dalej musimy zrobić? Odebrać sobie kupę siana. No to teraz bańkami możemy chyba wszystko załatwić, co? Mi się wydaje. Bo tutaj damy sobie drabinę do góry, jak tylko to drzewo zniszczymy chyba, bo nie wiem, czy jakiś limit jest drabin? Nie ma. Tutaj. Wtedy by spadł tam. Jednego byśmy wpuścili, a tam jak się dostać? Uuu, to jest jakiś Excalibur. Jakiś Excalibur. Tu możemy dynamitem się potem przekopać. Dobra, to czyścimy chyba te szkieletory.
Czyścimy szkielety. Mamy 41 many. Bo byśmy musieli to zrobić tak. Dobra, tej kości się pozbędę. Uzbroję ciebie, bo jesteś najbliżej widły. Bardzo dobrze ci poszło, stary. To puszczę na ciebie jedną banię. Leć, leć, leć. Do góry. Dobra, i tu mamy bitkę, nie? Dostaliśmy tarczę, możemy sobie wspomóc celnością. O Jezu, o ty jesteś kotem. Dobra, proszę tu szybko marcheweczkę dać, bo potrzebuję widełek. Ty musimy troszeczkę pomikrować. W jedną, drugą, w jedną, drugą. Jest widła? No. Dawaj te widły. Uff. Czekajcie, żeby go nie stracić. Wyrzuć to. Masz widły. Błogosławieństwo. Widzowie, to bez mydła my robimy normalnie. Dobra, i teraz jak ciebie doprowadzić bezpiecznie do domu? To jest pytanie. Pytanie, czy warto? Magiczny człowiek może zmienić dowolną żywność w punkty magii. Dobra, to za moment. Możemy cię uratować. Po prostu postawimy blokera. Tam jest, chyba go drzewo zablokuje, nie? Może nie? Okej. Ciężary delikatne. Delikatne ciężary. To tu cię zablokujemy. I zaraz pomyślimy, co z tobą robimy. Najpierw niech te widełki nam się tutaj powytwarzają. Możemy sobie jeszcze jedną marchewkę postawić, żeby było szybciej. Fajnie, że możemy zmieniać surowce, które chcemy, znaczy surowce, warzywa, które chcemy tam produkować. Teraz możemy się zająć tym jegomościem. Dawaj, dawaj też szybko. Czyli tak, ty jesteś wojownikiem. Lecisz do góry banieczką. Proszę bardzo. Tutaj tą banieczkę skasujemy. Zeskoczysz sobie bezpiecznie tam i będzie walka. Dobra, mamy walkę. Puszczamy błogosławieństwo celności. Nie trafiliśmy. Nie trafiliśmy znowu. Nie. No weź. Dobrze. Super jesteś, wojowniku. Nie wiem, czy przeżyje? Może być problem. Może być problem. Ja nie wiem, czy na drabinę taką... A nie wejdzie, bo niesie coś. Jak bardzo mi go szkoda by było.
Dobra, mamy dużo kasy, zaryzykujmy. Zobaczmy, czy będzie mógł wejść w locie na drabinę chłop. Nie ma, ale nie zginął. Dobra, to nie korzystajcie z tej drabiny. Teraz musimy się tutaj dobić. Na razie postawimy sobie blokera, żebyście tam nie wchodziły, bo potrzebujemy widełki. Tyle marchewek, a wy to wnosicie nie tam, gdzie trzeba. Dobra, mamy kolejne widły. Bierzesz, haha, i idziesz. Jaka arena. Blessing, celność, ciach, ciach. No nie, no ja bym wolał... Jezu, tu jakiś boss był. Chłopi może nie są najlepszymi, ale wspomożeni paroma zaklęciami potrafią się uporać z tymi paskudnymi szkieletami. A przeszliśmy już, czyli diament zdobyliśmy. Można zdobyć szybciej. Czy diament to więcej niż platyna? Nigdy tego nie wiem. W każdym razie, drodzy widzowie, Craftlings, bardzo przyzwoita, bardzo fajna produkcja. Jednakże, jak widzicie, nie wiem, czy delikatnie nie za prosta, ale jak na 45 zł wydaje się to stosunkowo niedużo. No ogólnie fajne. Ogólnie fajne, myślę, że mogę polecić. Jeżeli ktoś grał w Lemmingi, to będzie to fajny, taki nostalgiczny playthrough. Tyle w dzisiejszym materiale. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeżeli jesteście ciekawi gier strategicznych, no to i subskrypcja, bo to będzie wtedy miejsce dla was oczywiście. I tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Na razie, cześć, pa.